Firma Oracle dostarcza swoim partnerom produkty działające na podstawie najlepszych w branży platform i aplikacji. Exadata jest jednym ze sztandarowych rozwiązań Oracle, idealnie skrojonym dla biznesu. Pozwala to na duże zaangażowanie partnerów w sprzedaż i promowanie produktu. Nasz film przedstawia Opitz Consulting, uznanego przez Oracle partnera, nagrodzonego ostatnio w dziedzinie Accelerate for the Highest Sales Activity w roku 2011 na rynkach średniej wielkości.
Firma Opitz Consulting powstała w roku 1990 w Niemczech. Jako wspólny cel obrano skonsolidowanie konsultingu organizacyjnego z realizacją projektów IT w obrębie danego przedsiębiorstwa. Owocna współpraca z klientami przyczyniła się do szybkiej ekspansji firmy. W 2007 roku otworzono spółkę córkę w Polsce z siedzibą w Krakowie. Cała grupa Opitz Consulting liczy aktualnie prawie 400 pracowników. Zapewniamy kompleksową obsługę firm w zakresie Business IT Alignment, Business Information i Business Process Management, rozwojem aplikacji indywidualnych, SOA integracji systemów oraz zarządzaniem infrastrukturą IT. W ciągu minionych lat zrealizowaliśmy projekty dla ponad 600 przedsiębiorstw rozpoznawalnych w świecie i w Europie. Naszym celem jest współpraca z przedsiębiorstwami reprezentującymi różne branże w poszukiwaniu rozwiązań, które pozwolą im na osiągnięcie lepszych wyników niż konkurencja. Usługi świadczymy na zasadzie partnerstwa z zamiarem stałej, stabilnej i wieloletniej współpracy. Potwierdzeniem naszych wysokich kompetencji w zakresie IT są liczne referencje uzyskane od naszych klientów. Już od lat firmy Oracle i Opitz Consulting współpracują zarówno w Niemczech, jak i w Polsce. Ukoronowaniem tej współpracy jest przyznanie Opitz Consulting Polska 5 specjalizacji oraz najwyższego stopnia certyfikacji Oracle Platinum Partner, który jest uznaniem wysokiego poziomu wiedzy specjalistycznej.
Opitz Consulting Polska przechodzi obecnie okres bardzo dynamicznego rozwoju. Naszym celem na najbliższą przyszłość jest konsekwentne uzupełnianie posiadanych kompetencji, by móc oferować naszym klientom pełną paletę usług realizowanych przez naszą spółkę matkę w Niemczech.
W chwili obecnej zapewniamy wsparcie dla firm w zakresie opracowania własnej strategii IT, wdrażania innowacyjnych rozwiązań informatycznych w oparciu o paletę produktów Oracle, integracji, migracji oraz konsolidacji systemów, optymalizowania procesów biznesowych i polityki licencjonowania, jak również outsourcingu zasobów informatycznych w ramach opracowanego przez naszych ekspertów pakietu PASM Proactive System Management. Usługa PASM umożliwia nam optymalną administrację oraz zapewnienie najwyższej dostępności baz danych Oracle, serwerów aplikacji i innych komponentów w trybie 24/7. Oferujemy również szeroki program szkoleniowy z zakresu infrastruktury Oracle, Java, BPM i SOA, dopasowane do potrzeb klientów. Stabilna i niepodważalna pozycja Oracle jest jednym z gwarantów naszego sukcesu. Stała wymiana w ramach tego partnerstwa umożliwia nam konsekwentne adresowanie wyzwań, przed jakimi stoją nasi klienci i ich całościowe rozwiązanie. Dzięki temu jesteśmy w stanie zapewnić naszym klientom trwałą przewagę konkurencyjną. Inwestycja w technologię, jaką jest Exadata, powinna być dobrze przemyślana i zaplanowana. Dlatego obok analiz związanych z wdrożeniem rozwiązania Exadata, Opitz Consulting wraz z Arrow ECS, udostępniającym kompletną infrastrukturę sprzętową, oferuje możliwość przetestowania systemu w szerokim zakresie, dopasowanego do potrzeb klienta. Każdy test poprzedza faza jego dokładnego zaplanowania. Inżynierowie specjalizujący się w produkcie Exadata udzielają konsultacji oraz gwarantują optymalny przebieg testów. Testy oferowane są również zdalnie. Wielu klientów zaufało już naszej firmie, korzystając z kompleksowego serwisu obsługi produktów Oracle, w tym rozwiązania Exadata. Serwis odbywa się lokalnie lub we współpracy z zespołem administratorów klienta lub zdalnie przy pomocy oferowanej przez nas usługi PASM.
Exadata to strategiczny produkt dla Arrow ECS i Oracle, który jest dostępny w Anglii, Francji, Hiszpanii oraz w Krakowie, w którym dzisiaj się znajdujemy. Jesteśmy w centrum pokazowo-testowym, w którym partnerzy Oracle'a oraz klienci Oracle'a mogą przetestować tą unikalną technologię, która pozwala bazie danych i hurtowniom danych działać tak szybko, jak to tylko możliwe.
Produkt ten wzbudza jednak u specjalistów IT szereg pytań. Jaka będzie opłacalność wdrożenia dla naszego przedsiębiorstwa? Ile systemów zastąpi jedna Exadata? I czy istnieje możliwość integracji rozwiązania Exadata z istniejącym już środowiskiem IT?
Dlatego też inżynierowie i architekci Opitz Consulting oferują wsparcie przy projekcie Exadata, począwszy od zaplanowania i implementacji, aż po uruchomienie i szkolenie. Nasze hasło przewodnie brzmi: Plan, Build, Run. Firma Oracle zadbała nie tylko o najnowocześniejszy sprzęt, ale także o innowacyjność w warstwie oprogramowania. Rozwiązanie Exadata wyróżnia niezwykle inteligentne przetwarzanie zapytań. Oprócz wyjątkowo szybkiego przetwarzania zapytań, rozwiązanie Exadata oferuje bardzo dobrą skalowalność i wysoką dostępność oraz stanowi bardzo dobrą platformę konsolidacyjną, zwłaszcza w oparciu o narzędzie I/O Resource Manager, co potwierdzają przeprowadzone testy wydajnościowe. Test Intra-Database Consolidation with Oracle Exadata IORM. Żadna inna technologia firmy Oracle nie demonstrowała jeszcze tak wysokiej wydajności i imponującej dostępności jak Exadata.